Witam, z tej strony Gorlan z Auschwitz. Co? Nie, żadnego Auschwitz. Co wy słyszeliście? Przecież z Hogwartu. Co, ja, co wy słyszeliście? Więc przyjście sobie uszy, zanim obejrzycie ten odcinek. E, tak, więc e, tu możemy już dodać więcej tej lotnictwa. Nawet nie wiem, skąd to się nagle tak pojawiło. E, tutaj możemy im dać, żeby się też dalej e, ekspili. I witam w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku zrobiliśmy los Czechosłowacji, dołączyły do nas Węgry, yy, Rumunia. Jesteśmy... Co? A, bo ona... Okej. Okay. Los Czechosłowacji, Kingzok i Królestwo Rumunii przyjmuje dopiero teraz, więc yy, przepraszam, może w poprzednim myślałem, że będzie tak, że już tak zrobiłem. No dobra, ale się zrobiło tutaj. Słowację stworzyliśmy. Fajny papecik, patrzcie, jak na nas fajnie patrzy. No właśnie. Tutaj Karol cały czas sobie siedzi. No i tak jak już było w poprzedniej serii, kiedy mówiłem o tym, jak nakręcałem, no że oni nie są zupełnie otoczeni, są prawie z każdej strony przez wrogów, tylko Litwa i Z S R R, który też do nas nie dołączy. Zobaczmy, ile w ogóle my mamy już. osiemset będzie, jak zrobimy to. To dywizję to będzie osiemset. Dobra. Tu się nam pięknie dużo e, robi tych czołgów. Wszystko jest na plus, pięknie. E, tu jest też bardzo dobrze. Tu mamy milion ciężarówek. Już nie mówiąc o karabinkach, też mieliśmy też bardzo dużo. E, tutaj już mamy, mamy kwiecień. Tam ustawiłem, ma połączenie gospodarek. Będą, staną się naszymi satelitami. Najpewniej jeśli będą chcieli. I będziemy mogli im tam wysyłać konwoje. Ja w ogóle je robię? No robię, robię, ale coś jakoś tak mało ich mam nawet teraz. Bo y, przeczytałem tam już wcześniej, że za konwoje y, można właśnie bardzo dobrze, y, bardzo, bardzo szybko można ich sprawić, żeby się do ciebie przyłączyli, żeby mieć ich w swoich granicach. Y, to widać, że lotnictwo trochę jest na minus, ale dobra. My tutaj będziemy mieli na pewno dużo tych yy, wsparcia, musimy mieć dużo. Yy, tutaj mamy wszystko na plus, holowanej artylerii, yy, więc yy, jedziemy dalej. Yy, czekam, aż zobaczymy, czy się zgodzą. Tutaj możemy dać, żeby się teraz tutaj też więcej tych robiło.
Możemy dać, żeby się tu potem pięć uzupełniło tych yy, fabryk. Potem tu damy, żeby dwa, jedną, jedną fabrykę dodało, tu jedną, tu jedną i tu dwie, tu też dwie. O, i chcą teraz do nas dołączyć, ok. I proszę bardzo, hello, my friend. E, patrzcie, jacy jesteśmy duzi. E, wszyscy razem, nawet we, tutaj też jesteśmy. Mm, tu mamy tą włoską marionetkę, Afrykę. Mm, tu jest. E, mamy Węgry. E, dobra, tutaj możemy dodać dalej tam jakiś kamp grupę. E, tu możemy dać, żeby ten się dalej robiły fabryki, bo na pewno nam się przydadzą. E, szkolenia paramilitarne, może jakieś tam dywizje w końcu kiedyś zrobią. E, tu możemy dać, żeby się robiło. E, tu mamy... O, tu się robi to, więc możemy dać, żeby się tam antraczek zrobił. E, tu możemy dać, żeby as były, asy się bardziej większą szansę miały do roboty. I tu możemy dać... Hmm, czyli weźmiemy tu bombowiec taktyczny, pokładowy, myśliwiec, bombo, pokładowy bombowiec bliskiego wsparcia. O, to, to, to weźmiemy chyba tak. Więc Junkersów wzięliśmy. Zobaczymy, czy się zgodzą. I już przy okazji ustawimy, żeby się nam robiło yy, Autobahn. Jedno, jedno, jedno. To już będziemy mieli wtedy taktyczny, dodatkowy. Możemy, no właśnie, jak musimy powoli lecieć po e, Polskę, to już lecimy na razie tu. Tu się zrobiły nam e, pancery, pancery dywizjony. O, i tu Królestwo Rumunii zgadza się i Węgry są już naszymi papetami. Nice. E, nie, a, dobra, tutaj się jeszcze nam trzy robią tam dywizje. Na razie niech te lecą tutaj. Ja widziałem. O, aha, to się siedem tylko zrobiło? A, bo tu jeszcze trzy musiały się potem Dobra, dziękuję. Teraz musimy robić jakieś takie, yy, no możemy to na przykład edytować na takie obronne dywizje, bo od razu mówię, te są no te takie ofensywne, jak widzicie. No tutaj raczej obrona. No obrona w sumie też jest mocna. Yy, tylko teraz nie wiem, nie patrzyłem nigdy, co tak naprawdę daje mega dużo tej obrony. Yy, tu co nam najbardziej expi to obrona. No piechota, jak widzę, chyba. No piechota nam najbardziej. No to weźmiemy, żeby z samej piechoty, ale nas nie stać. Przed chwilą doktrynkę zrobiliśmy, no to niestety, no to poczekamy jeszcze troszeczkę. E, aż się to nam troszeczkę bardziej naexpi. E, przy okazji może weźmiemy, żeby się troszeczkę tutaj potrenowali. Może nam to trochę zabierze karabinów, ale my mamy dużo mega. E, więc... O, ktoś chce znowu do... No Bułgaria, jak? To jest tak pięknie teraz idzie, nawet nie wiem kiedy lepiej nie szło. Mamy, patrzcie, jakie wielkie, wielka jest oś. Mamy ją w Bułgarii, w Niemczech, w, Nie-, w Węgrach. Co? Mamy ją w Niemczech, no w Węgrach, w Rumunii, w Bułgarii i w, we Włoszech. Faszyzm zasięgnął po każde zakątki tego świata. Nic przed nim nie ucieknie. <laughs> Tak, yy, psychopata. Co? Nie, psychopata. Yy, tu możemy sobie po, po piechotę lepszą zrobić, to będziemy musieli chyba dać, żeby się... Yy, tu się mamy za mało kunci. Musimy dać, żeby się teraz więcej tej yy, karabinków tworzyło, to już tutaj daję. Yy, dobra, niech się robią. Zobaczymy, za ile się uzupełni. No nie pokażą, naprawdę. No to nie pokażą, jakie ten. Są źli. Nie lubię was. Nie pokażecie, za ile się to zrobi. No to musimy jeszcze tu im zabrać trochę tego, żeby naprawdę wielki fokus na to był. Yy, bo to musi bardzo szybko się uzupełnić. Widzicie, jeszcze ten limit wydajności cały czas rośnie, co znaczy, że w najlepszym to może być naprawdę tego dużo, mega dużo tego będzie się robić w pewnym czasie. Yy, teraz czekam aż to, no może już nam się nawet zaczęło expić, że już może nas stać, nie to. Piechota szereg czwarty, czyli piechota.
Piechota i piechota. Może tu coś jest takiego, co nam dodaje, że będzie mega dużo tej obrony. Już i tak jest czterysta czternaście. czterysta. To wsparcie artylerii chyba nam... Nie, kompania logistyczna nada, nam da bardzo dużo. Najwięcej chyba tej obrony, bo tu mamy czterysta. Tu mamy czterysta dwadzieścia. Cztery, no to chyba wsparcie artylerii, to czekajcie, to tylko usuniemy może tu jedną, żeby nas było stać na wsparcie artylerii. Dobra, to może jednak jeszcze poczekamy, dodamy tu ten i poczekamy, aż nam się jeszcze na X P jeszcze dwa te, dwa, no dwie gwiazdki. O, dobra, mamy czterysta dwadzieścia i tym będziemy dawać nasze, ci już nie muszą się tutaj uczyć. Tu możemy dać jeszcze więcej. Ym, tu możemy, o, dobra. Zobaczymy, ile będziemy mogli. Dobra, już możemy przynajmniej dwadzieścia cztery. Niech się zrobi. Ile? dwadzieścia cztery, idealna, jeden, jeden ten. Jeden sobie tu pójdzie, może połowa pana Weissa też tam pójdzie. Zobaczymy, albo może nawet cała Weiss. Yy, to damy tu już pan fajnie nas lubi. Pan robi rozwój Etiopii. Yy, tu jeszcze nie za szybko. Spadochroniarze. Yy, dobra, tutaj ten bug trochę czasami mnie wnerwia. O, i już zrobiliśmy roszczenia do wschodnich ziem. Zobaczymy, co tam się stanie. Ale zobaczmy, ile będzie. O, będzie milion. No to nice, nice. Yy, będziemy mogli za chwilę ten tutaj będziemy robić tych, więc już możemy tu dać. No i Kłajpeda jest na, nasza już, więc bardzo dobrze. Yy, tu możemy projektant floty atlantyckiej dać. I tu jest, i zobaczmy w ogóle, ile mamy już tych dywizji. dziewięćdziesiąt trzy, no, no, no ładnie, ładnie. Yy, tu możemy dać dalej piechotę morską. Yy, w sumie też zrobimy może jakieś niedługo dywizje desantowe. W sumie i tak nam się na razie nie przydadzą, bo na razie będziemy musieli się sfokusować na Francję, na, szczególnie na te państwa Beneluxu, na Polsce i potem dopiero na Francję, a na koniec już na Zjednoczone Królestwo, jak nasza flota wraz z umocnieniami, flo-, umocnioną flotą każdego innego człowieka będzie y, ładnie sobie, zobaczmy. Y, tutaj jest, a bo ja nie ustawiłem, tak, dobra. Y, ale tak, tu się modernizuje, y, więc bardzo dobrze. Tu się już nam kończy, więc damy więcej, bo my naprawdę potrzebujemy tego dużo. Za chwilę będzie spokojnie, nie martwcie się o to, że... A właśnie, my mieliśmy ich anektować, to zaczniemy może od tego, że im damy nasze te. Zobaczymy, ile w ogóle, bo tu mamy te zarządzanie poddanymi. I potrzebujemy minus pięćset, minus pięćset i no właśnie, najgorzej będzie z tym. Yy, najgorzej z tym. Czyli zaczniemy może od Węgier. Yy, no to Węgrom wysyłamy tutaj yy, land, land coś tam. Jak to się... Zobaczymy, ile im to odejmie. trzysta. trzysta osiemnaście. dwieście dwadzieścia. To czekaj, oni mieli ile? Ktoś z was pamięta? Będziemy mogli ich już zaanektować. pięćset. Aha! No to fajnie. To sobie poczekamy może jednak, aż nam się uzbiera, bo nie ma co na razie wydawać tych. Tych. Hmm. W razie czego jeszcze będziemy im tam budować jakieś bunkry. Może się uda. Mm, ile oni mają w ogóle? siedemnaście dywizji, trzydzieści dwa i cztery już. Patrzcie, to szybko idzie. Weźmiemy dalej szkolenia. I okej. Tu się zapadają weksle. Mm, tu możemy... Yy, co tam się tam teraz robi? Wał zachodni. Te dywizje nam się robią. Zobaczymy, za ile się zrobią. Yy, tu się jakaś ta beznadziejna kawaleria jest. Yy, to, więc jej nie będziemy robić nigdy raczej. Yy, tu możemy dać... Hmm. Weźmiemy dalej budownictwo. Zrobił nam się wał zachodni. Yy, więc teraz możemy pakt Ribbentrop-Mołotow.
Mm, zrobimy. I tak już jest późno, tak, tak. Nie, nie patrzcie na to, my nie atakujemy zgodnie z tym. My tu tworzymy, pamiętajcie, oni zaczęli za wcześnie i dlatego przegrali w drugą wojnę światową. My zaczniemy później, ale za to wygramy. Pamiętajcie, zapamiętajcie. Na historii możecie zabłysnąć. Aha, no nam brakuje trzech dywizji. O, ktoś kolejny, Jugosławia, ale my nie chcemy jej, bo zjemy, chce, chcemy ją zjeść. Yy, więc ty do widzenia, Rob. Dobra, zrobiło nam się te dwadzieścia cztery dywizje obron-, obronowe, że tak powiem. Tu możemy dać ulepszenie. Tu weźmiemy to jako innego typa. Tutaj Waltera Modela damy. Tego, co tam pamię-, najpewniej pamiętacie. Tu damy, żeby miał najwyższe ten. Erich von Manstein. Mój kamień, tak. Zobaczmy, może jakiś jest jednak od piechoty taki obronny. A no właśnie, Witzelben. Go powinniśmy dać zamiast, y, zamiast Rittera, bo on nawet jest y, lepszy. No właśnie, więc do widzenia robisz, a Ritter sobie tu pójdzie najpewniej. Y, y, tutaj mamy, no właśnie, Ritter pójdzie tutaj, się tu ustawią. Pójdźcie się tu ustawić. Dalej tylko ci, a właśnie się tu niech, niech tu się pouzupełnia. Mamy już tak, tysiąc osiemnaście, to już może w zasadzie jest otwarta droga przed nami. E, już możemy nawet wysłać im ultimatum. Więc yy, tu poczekamy, aż nam się zmodernizuje. Tu damy nawet jeszcze więcej tych. Yy, tu możemy dać, żeby się to zrobiło. Zrobił nam się pakt Ribbentrop-Mołotow i mm, zrobimy. Wiecie co. I otóż to właśnie jest ten dzień. Oto wtedy, oto owego dnia skończyły się przygotowania do wojny i zaczęło się wysyłanie ultimatum. O, chcą z nami, więc fajnie. Pakt Ribbentrop-Mołotow.
Tu są szczęśliwi wszyscy. I jest radziecko-niemiecka umowa handlowa. Ambasador radziecki przedstawił naszym dyplomatom propozycję umowy handlowej między naszymi krajami. Pro-, propozycja zakłada, że Z S R R będzie nam wysyłać takie zasoby jak zboże, bawełna, ropa naftowa, rudy metali i kauczuk. W zamian państwo radzieckie okre-, państw, w zamian państwo radzieckie otrzyma nieukończony krążownik klasy Hiper, schematy innych okrętów, ciężkich dział okrętowych i egzemplarze testowe niemieckich samolotów. Ta umowa niewątpliwie pomoże nam w wojnie z wrogimi krajami europejskimi i pozwoli znaleźć sposób na ominięcie potencjalny w, na ominięcie potencjalny wróg blokady. Aha, nie wiem, o co coś te ostatnie zdania jakoś się nie kleją, ale potrzebujemy surowców. Dostajemy, dostajemy więcej, pewnie już z tych y, handel tutaj jest gumci dużo dostaliśmy. Y, tutaj no, y, tak. Nawet mamy dalej za dużo. Hehej, hehej. Y, tutaj damy, żeby jeszcze mniej. Mamy na zero, wychodzimy. Y, tu nam już się w miarę nieźle z, albo z, zapełnia tam wyposażenie. Szybko dosyć leci, jak widzicie. Yy, czy coś jeszcze chcę dołączyć? Nie, no tylko to cały czas ta Jugosławia. Yy, czekajcie, zobaczę, bo może jednak się da nawet ją zaatakować, nawet gdyby chciała. No, chyba bym mógł, ale nie ma co ryzykować, żeby nam się zepsuła dalsza kampania. A tam ci se żyją? Żyją se, dobra. Zobaczymy, jak będą mieli. <clears throat> Tutaj mamy szkolenia paramilitarne, możemy dać. I tu możemy też dać tu, tu i... Aha. I się tu robi ostatnia ta, już nam brakuje powoli miejsc. Yy... Mogę zrobić. Dobra, to sobie to skasujemy. Yy, I tu możemy jeszcze sobie może te nasze yy, czołgi lekkie, więcej ich damy. Czołgi lekkie. Tak przeciw yy, pancerne, przeciw... Yy, dobra. Czołgi średnie. Dobra, damy więcej tych czołgów. Też się niech się będzie uzupełniać. I dwa czołgi średnie. I tu możemy, nie wiem. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Niech oni się tu uzupełniają. Tu się jakoś na mnie rzeczy niektóre nie robią. Yy, więc musimy dać czołgi średnie.
To zabierzemy trochę stąd. Nie, no za dużo zabrałem. No to weźmiemy stąd tyle i damy, żeby się tu robiły, uzupełniały. No może nawet stąd zabierzemy. Nie, no dobra, stąd weźmiemy, że będzie pięćdziesiąt. I weźmiemy, żeby to się mega szybko uzupełniało. Damy, żeby tu się więcej tych. Tu damy, żeby się holowana artyleria. O, Gdańsk albo wojna. Polska odrzuca nasze ultimatum. I to, co się teraz stanie, będzie już w następnym odcinku. Tutaj wam podziękuję. Soczysty komentarz, łapek w górę i subskrybuj mój kanał. A jeśli nie wiesz, jakie są mechaniki tej gry, to kliknij w materiał przed twoim nosem. Cześć.